Siemanko kolano, widzowie. No teraz na razie ustawiam sobie ekran, ale tak, następny odcinek z czołgów, zgadliście, jeśli tak zgadywaliście, no to okej. Udało nam się wbić dwie łapki w górę, a więc ja was bardzo za to serdecznie dziękuję. Ja wam naprawdę dziękuję. No to co? Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to pozdrawiam wam, żeby nadrobić. Słuchajcie, tym razem za dwie łapki w górę będzie następny odcinek. Za dwie. Może to nie jest dla was dużo, ale dla mnie to jest dosyć mocna motywacja. Że ja miałem wcześniej chyba maksymalnie 4 wyświetlenia. Znaczy no. Łapki w górę. Więc na dwie łapki w górę będzie następny film z tego tu. W poprzednim filmie tego mówiłem wam. Nie, chyba wam nie mówiłem, ale moim celem to jest zdobycie dwururki. No dwururki po prostu. Dwururka, chyba wiecie, co to. World of Tanks dwururka. Tak zwany czołg z dwoma lufami, to jest mój cel. Na razie mam czwórkę. Może to się za niedługo zmieni. Słuchajcie, jak będę już w bitwie, to do was wrócę. Dobra, widzowie, losowanie na piątki. Więc no może być mocna bitwa. Mapa jego. Mapa jakaś tam. Nie wiem, ja się jakoś w to bardziej nie wczytuję. O, macie tutaj tą piękną rufę, która jest prześwitywana. Dobra, pomijając ten temat. Czekajcie, widzowie. Dobra, jestem już. Dobra. Lekkie problemy techniczne były, ale już jest okej. Lekkie problemy techniczne. No to tak jak mówiłem. <clears throat> No i słuchajcie, jak chcecie właśnie te odcinki, że na przykład dwa czołgi, którymi mi się najgorzej grało, ale no to piszcie mi, tylko że na tamtym wcześniejszym odcinku. Dobra, możecie na tamtym, jak coś. O, ale typa robię. Tak się wysłonił. Dobrze! Zabity! Ładnie zabiłem, ładnie zabiłem. Nie wiem jak dla was, ale jak dla mnie bardzo ładnie go zabiłem. Już mam 297 zadanych, więc runda się zapowiada na dobrą. I mam nadzieję, że nie będzie trwać, że cały odcinek to będzie tylko jedna runda.
W ogóle co tam ten niszczyciel robi? Co ten stug robi? On się kurde wycofuje. O! Dobra, dwójki robię. <clears throat> Na tego trzy pancernego. Panie koledzy. Dobra, no ten czołg to już ma dosłowną rozwałkę. Ze strony i moich sojuszników, i nie tylko moich sojuszników, bo też ode mnie. Dobra, zabity. Nie przeze mnie, ale zabity. I może mam tylko 72 HP. Dobra, naprawię się. <clears throat> Okupują nam bazę, no to połowa się wycofała. O kurde. Boję się, bo będę tak sam tu jechać. F7, żeby mi ktoś może pomógł. Stąd tu. Nawet kurde, ten T1 Heavy. Nie, mam deda. Kurde, a ten T1 Heavy to nic nie zrobił praktycznie. 6 minut, rundka.
No i no 6, no nie 6, 4 minutki runda, ja już zginąłem. Równo penetracja pancerz, no bo ten czołg to karton, to czegoś byłoby się spodziewać. Nawet heawiaka rozwaliła. Rozwalił. No nie mogę po prostu. Dobra, skontaktuję się z wami za chwilę, jak już będzie po bitwie. Dobra, widzowie, już jest po bitwie. Była w sumie dobra, zobaczycie za sekundę, jak już mi się wystawi. Jak widzicie, zwycięstwo. No tutaj 8, 8, no 9 tysięcy, super bitwa była. <clears throat> Szczerze, super bitwa. Badania. Będę już mógł go zbadać? Tak, mogę. Okej, widzowie. W tym odcinku. O ja. To się na pewno nagrywa? Tak, to się nagrywa. O kurde. Dobra, mamy już następny poziom. W sumie to jest magazynek, więc... To jest karabin. Co to ja wiem, że to jest karabin. Jest cyk, cyk, cyk i cyk. Zastosuj. Dobra, no to mamy Churchilla. Już Churchilla. No to już tylko Churchill tutaj 7 i będzie już Hopper, czy jak on tam ma. Dobra, no to co? Bitwa. Widzowie, ja na to tak czekałem, aż w końcu tego typka zdobędę. O matka jedyna, czy ile ja mam wiadomości? To nic. Tu w tym miałem. Zakup, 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 zakup. Gratulacje, okej. I saka page, nation, from the forcation. I wanna saka tu, tu, tu. O, no i losowanie na czwórki. Dobra. Jest fajne losowanie. Myślę, że jest bardzo fajne. Ogólnie losowanie. Nawet nie chodzi o losowanie, ale zobaczcie, jak się tym czołgiem gra. Sorry, że tak macham ekranem, ale patrzę, ile tego zostało do końca. Ten odcinek już trwa. Ten odcinek już trwa 9 minut. Mam 6 minut na bitwę. Ale słuchajcie, widzowie, co? To nie jest karabinek? Myślałem, że tak kurde trzeba tak pum, pum. A nie.
W sumie dobra, to też jest karabinek. Się dosłownie klatkowo, a nie trz. Dobra, no to widzowie. Jakby bitwa może być fajna, bo pierwsza nim. W ogóle szybki ten czołg. Dobra, widzowie, jadę sobie na moją pozycję. I w sumie stąd już będę kampić, bo no fajna miejscówka. No wyjedź. Nie, to jest? Aha, ale to zrobił, ale zrobił. Możliwy atak od tyłu. O ty śmieciu. A wychyl ci się jeszcze raz. Typku, ja mam magazynek. Można tak powiedzieć.
Dobra, widzowie, no to co, jedziemy na niego. Na dwie łapki w górę będzie następny odcinek. Tak jak w ogóle były dwie łapki w górę zamiast jednej, więc ja wam bardzo dziękuję. I że wyświetlenia były takie malutkie, a już tyle łapek. To jest dla mnie naprawdę duży zaszczyt. No można powiedzieć, że gdyby nie wy, to mnie by nie było w tych filmach. A tak to mam cokolwiek, motywację. Dobra, mamy wygraną rundę. Widać, widać, po prostu widać. To już trwa 12 minut mojego jeżdżenia bezsensownego. Głupio to wygląda. Aj, no i arta rozwalona. Mnie widzą, ale ja sobie muszę tutaj tu ustawić telefon. Już 13 minut za nami. Widzowie, jak to szybko mija. Dobra, to już jest w sumie ostatni czołg, można powiedzieć. Jest minutka, no to w sumie. Nie wyjeżdżajcie z tej bazy, dobra, typki. Dobra. Trzy czołgi, 16 sekund. Jest winek. Ja sobie, nie wiem, dwójki załaduję i se strzelę raz. Okej. Nie, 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 wieża do góry. I tak. Dobra. Super, fajnie się grało, fajnie się grało. Mówię wam. Fajny czołg. Jakoś ciężko go nie trzeba zdobywać, zwłaszcza kiedy ma się po prostu tego, całą linię na początku, jak się ją weźmie. Masz od szóstki, no to siódemkę sobie będziesz mógł zdobyć. Znaczy będzie się dało zdobyć od razu. Niestety nie byłem mądry, przez co no tak nie zrobiłem. Fajna bitwa, fajna bitwa. No to co? Garażyk, badania. Cyk, pyk, myk. I se badam wieżyczkę. No to słuchajcie, widzowie. Na dziś to na razie koniec. Jeżeli wam się podobało, no to właśnie zostawcie tą łapeczkę w górę. Ja was naprawdę do tego zachęcam. Na dwie łapki w górę, od takie łapeczki, będzie następny odcinek. No to co? Pa, pa.